Siemandero wszystkim, którzy mnie oglądają teraz. Mm, dzisiaj pokażę Wam rzeczy, które kupiłam. No, patrzcie. Montuje się wszystko o tak. A to nie, to nie, to nie, to nie. To idź sobie tam, o, o, o. O, jest git. Petek też nie. Wchodź do kolejki. I tu są wszystkie rzeczy, które kupiłam. Zacznijmy może od odzieży. Są to takie stópki na lato. Takie. Kolejne to jest taka bluzka, znaczy koszulka i jeszcze takie dżinsy. Mamy zdrapki z Biedronki cztery i zaraz sobie je zdrapiemy. Takie jakieś naklejki na okno, sobie to dam w kuchni, bo są fajne. Um, I to kupiłam w Biedronce za pięć złotych, to było darmowe. To są kredy, ja kupiłam w Kiku za pięć złotych. piętnaście sztuk. I tutaj za siedem złotych takie dwie deskorolki dla L P S-ów. I ja będę chciała zaraz otworzyć, ale zaraz do Was wrócę. Je tutaj. I mam tutaj specjalny pojemniczek na te dodatkowe rzeczy. I kupiłam to w Kiku, jak już mówiłam. Aż. Dobra, otwieramy. Już trochę na... Już trochę tak otworzyłam, bo już nie mogłam je doczekać. Wow. Chwila prawdy. Kurde, powypadała. Parę rzeczy powypadało stąd. Czyli jedna deskorolka. A to zaraz, dobra. Tak już jest rozpakowane. Mamy tu taką jedną deskorolkę. Jezu, jak ja dawno tych deskorolek nie używałam. To będzie dla L P S-ów albo dla mnie. Patrzcie, L P S. Uj! Ała, upadł. Ale ta raczej będzie dla mnie. A ta będzie bardziej dla L P S, przez to, że yy, ona jest bardziej taka okrągła, a ta jest bardziej jak do palców bardziej. No. Tu sobie Pet Shop ustanie i może jechać. Mamy tu dodatkowe części, tak jak śrubki, dodatkowe kółka, mały śrubokręt i dodatkowe kółka, um, ogólnie te części. Oto. I to będę chciała wsadzić do tego, ale na przykład śrubki, um, kółka i śrubokręt. I jeden z tych, o, już jest jakby przyklejone tam, więc sobie to wsadzę, a to sobie tak o zostawię.
A teraz będą zdrapeczki. A tak tutaj sobie postawimy to. Tak, o, proszę. I teraz zdrapujemy. Mam do tego flamaster. <laughs> Nie wiem, po co akurat flamaster, ale będzie łatwiej palcem. Niestety jest tutaj spróbuj ponownie, więc odkładamy na złe. Kolejne. Kolejne spróbuj ponownie. Niestety też odkładamy do tych złych. Iś. Kolejne. Kolejne znowu spróbuj ponownie. Ty mi, pies, poszczęścisz szczęście. O tak, powąchaj, powąchaj to wszystko, tak, tak. Może ty mi dasz szczęścia. I ostatnia zdrapka teraz musi być flamastrem. Kurde, znowu spróbuj ponownie.
Mówię, wiesz co, Mikiel?
Więc te zdrapki są nieudane. Wszystkie! Myślałam, że będzie chociaż jedno coś dobrego, ale nieważne. To koniec tego filmiku. Cześć, pa, pa, pa!